Fizyka, matura próbna 16 grudzień 2022, zadanie numer 8. Optyka geometryczna. Na ławie optycznej ustawiono świecący przedmiot o końcach w punktach A i B. Tu ta strzałka AB. Cienką soczewkę skupiającą S, ona jest tu, S, znajduje się w odległości X, oraz ekran. Ekran będzie znajdował się w miejscu, w którym powstanie obraz rzeczywisty tego przedmiotu, przedmiotu AB. Odcinek AB jest prostopadły do osi optycznej soczewki, do tej poziomej linii, oraz znajduje się w odległości x od soczewki. Ogniska soczewki oznaczone są F1 i F2. Na ekranie zaobserwowano powiększony obraz A', B' przedmiotu AB. No i teraz konkretne polecenie do wykonania. Tutaj znajduje się obraz linijki. Ten obraz mówi o tym, że będziesz musiał w trakcie egzaminu na arkuszu egzaminacyjnym mierzyć odległości. O tym jeszcze sobie powiemy. W kolejnym etapie doświadczenia zasłonięto górną połowę soczewki przesłoną. Tu jest ta przesłona, która nie przepuszcza światła. Tak, aby światło mogło przechodzić przez środek soczewki i przez jej dolną połowę, tu przez tą. Zaobserwowano, że cały obraz A', B' pozostał na ekranie. Autor formułuje tak zadanie, ponieważ domyśla się, że wielu z Was może myśleć tak: przesłona zasłoniła pół soczewki, to obraz będzie też połową tego, który był bez przesłony. Ho, ho, nie tak szybko. Na rysunku wyznacz konstrukcyjnie obraz A', B' przedmiotu AB, jaki powstał na ekranie, gdy górna połowa soczewki S jest zasłonięta. Do konstrukcji wykorzystaj tylko promienie przechodzące przez niezasłoniętą część soczewki. No to rysujemy po kolei. Pierwsze dwa promienie wychodzące z punktu A przez środek soczewki, drugi przez ognisko po przejściu przez soczewkę jest równoległy do osi optycznej. W tym miejscu tu znajdujemy obraz punktu A. Znajdujemy punkt A' w miejscu, gdzie przecinają się te dwa promienie. Następnie z punktu B Rysujemy też dwa promienie. Jeden, który przechodzi bez zmiany kierunku przez środek soczewki, a drugi równoległy do osi optycznej po przejściu przez soczewkę biegnie przez ognisko i przecina się z tym poprzednim promieniem tu w punkcie B'. Mamy więc obraz A'B'. Zwróć uwagę na to, że obraz ten jest rzeczywisty, odwrócony i powiększony. Tu powinien znajdować się ekran, na którym powstanie ostry obraz przedmiotu AB, obraz A'B'. Obraz ten powstał w odległości Y od soczewki. Zwróćcie uwagę na to, że zastosowanie przesłony spowodowało to, że do ekranu dociera mniej światła. Nie docierają promienie na przykład równoległe do osi optycznej na początku, a potem przechodzący przez ognisko. W związku z tym po zastosowaniu przesłony obraz na ekranie będzie miał mniejszą jasność. Mniej światła dociera do ekranu. Jeśli ktoś z Was ma wątpliwości co do tego, czy poprawnie znalazłem obraz przedmiotu AB, to chciałem zwrócić Waszą uwagę na taką sprawę. Mianowicie ja nie dysponuję oryginałem arkusza egzaminacyjnego. Z największą starannością starałem się ten obraz znaleźć na ekranie monitora, wykorzystując rozdzielczość ekranu. Jeśli chcesz dyskutować z obrazem znalezionym przeze mnie, to powinieneś, powinnaś wydrukować w oryginale część arkusza egzaminacyjnego dotyczącego zadania numer 8 i wtedy porównać to, co ty znajdziesz na tym oryginale, z tym, co ja znalazłem na ekranie. No i zadanie drugie, czyli zadanie 8.2. Powiększenie obrazu A'B' na ekranie w stosunku do przedmiotu AB, czyli iloraz A'B' do AB, długości obrazu i przedmiotu jest równe P w powiększeniu. Wyprowadź wzór pozwalający wyznaczyć ogniskową F soczewki w zależności od powiększenia P oraz od odległości X przedmiotu od soczewki. Zapisz przekształcenia oraz podaj w poniższej ramce otrzymaną postać tego wzoru.
Zwróćmy uwagę na to, że mowa jest o powiększeniu. Powiększeniu, czyli stosunkowi wysokości obrazu do przedmiotu. Który to stosunek? Każdy z Was powinien wiedzieć i pamiętać, że powiększenie jest równe stosunkowi y do x w przypadku zwierciadeł kulistych, jak i soczewek, które mają powierzchnię kuliste. Wypisuję dane, żeby sobie pomóc w pewien sposób. Mianowicie za pomocą P oraz X mam wyznaczyć F. F jest w tym przypadku poszukiwane. Piszę dwa równania. Równanie soczewki i wzór na powiększenie. To, co powiedziałem, P jest równe Y do X. Jeśli z drugiego wyznaczę Y, będzie to PX i wstawię do pierwszego, to otrzymuję takie równanie. Lewą stronę sprowadzam do wspólnego mianownika. Otrzymuję to równanie, z którego wyznaczam F i radośnie wpisuję je do wymyślonej przez autora zadania ramki, informując, że odpowiedź jest taka.